No, siema, siema, siema Jack, to też siema Niko. O, i witam też was na kolejnym odcinku z Bordela. Nie chcesz chyba pierdolu znowu.
Nie, chciałem się tak przywitać. Dobry, witam.
Uhu. Ale pizga ten laser. Teraz mu kogoś pizgniemy.
Szkoda, że nie w ziemię. Szkoda, że nie w ziemię.
Dobra, idziemy.
No to idziemy, idziemy.
Tylko poczekaj, musimy chyba na lewo, na prawo. A, co jest grane?
Poczekajcie jeszcze chwilę, bo ja muszę tutaj coś sprawdzić, pewną opcję.
To co sprawdzę, ja już napierdalam.
Nie, chyba jest wszystko ok. Po prostu zminimalizujemy tę aplikację i teraz wszystko ok.
Ej, dobra, jest to snajpa.
Co już, potwory?
Ta, już walę.
Dobra, teraz przetestuję swoje nowe, albo nie testuję, mam to gdzieś. Standardowo unika, będzie granat bum bum.
Kurde, ta snajperka jest dobra. Zajebiste jest.
Co to jest? Dobra. O Boże!
W ogóle wiesz co, poruszyłbym temat dzisiaj. No, Borderlands trójki, bo jak nie patrzeć, on ma wyjść jeszcze trochę. Nie wiem. Bo ty nie grałeś w Borderlands 1?
Ja nie.
No dobra, a w gameplay chociaż oglądałeś? Czy coś w stylu?
Słucham?
Gameplay oglądałeś?
Nie, może tam oglądałem, ale za dużo nie pamiętam, nie?
No ogólnie w Borderlands 2 miałeś taką historię, że miałeś tych Vault Hunterów i oni pod koniec gry pokonali takiego jakby, nie wiem jak to nazwać, ale potwora z otchłani, coś w tym stylu. Potem siedziała w to, co jest w dwójce, a to jest, znaczy w trójce, znaczy nie w trójce, tylko <laughs> to, co jest teraz, czyli Pre-Sequel.
<laughs>
Czyli właśnie pomagamy Jackowi.
Kurde, stary, ty wynalazłeś wehikuł czasu, czy co?
No.
Nie wiem. Pijany byłem!
Ej, błagam boss. To wygląda jak boss.
Ja jolo robię.
Ja chcę bossa.
Spieprzaj.
Znaczy chciałem gościa rozwalić.
Myślałem, że chciałeś znowu mnie zrobić wam... O nie! Kurde!
Dobra. No i ogólnie powiem ci tak. O chuju.
<laughs>
Tak jak... Weź mnie podnieść, bo ja nie wiem, czy dam radę. No ja nie dam rady. Tak jak dwójka naprawdę była mega, to trójka mam nadzieję, że będzie powtórką tego, co było, czyli doskonałego, no rozwału.
O nie! No. Auć. Się na...
No wiesz, różnie bywa dzisiaj.
Co ty robisz? Nie no wiesz, grafiki nie zmienią na pewno, bo bordel taki jak był, taki będzie.
Są na pewno starzy wyjadacze danych tytułów, którzy mogą uważać na przykład, że nawet ten Borderlands jest taki no odbiegający na przykład od klasycznego, oryginalnego Borderlandsa, czyli od jedynki.
Znaczy wiesz, ten bordel, on zapełnia...
Ale w sumie to jest mało prawdopodobne.
Ten Borderlands zapełnia lukę, która jest pomiędzy dwójką a jedynką, bo wiesz, jedynkę kończysz tak i nagle w dwójce podzieje się jakiś nowy antagonista, jakieś coś nowego. Nikt nie wie, o co chodzi, a... Co gnoju.
Mhm.
A właśnie pre-sequel to jest jakby wytłumaczenie, co się dzieje po. Więc to jest spoko.
No, w sumie to sama nazwa mówi, że to jest pre-sequel. Bo sequelem, prawda, tak z logicznego punktu widzenia jest dwójka.
No.
Oryginał jest zawsze pierwsza część, sequelem zawsze jest druga część, a pre-sequel to jest kurde przed sequelem.
No to ja... To raczej.
I po oryginale.
Dobra, już za dużo tych słów. Pre-sequel, sequel.
Zbyt zaawansowane, to nie szkoła.
Co my mamy zrobić?
Czy mamy to eksplodować?
Aha, dobra, ja się zastanawiam, co mamy tu zrobić, a po prostu trzeba rozwalić.
Tak! To jest takie, to się na czerwono świeci, to musimy rozwalić. Tak!
Just need a little love tap and you'll be able to get to the eye and shut it down.
Janosik!
Ja nic nie zrobiłem.
Niech cię szlok. Ja nie chcę.
Pytanie, rozdzielamy się, czy idziemy razem? Lepiej razem.
No w sumie. Nie, nie strzelisz.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nara.
Gdzie my mamy iść? Tu jest przejście chyba. Czy nie ma żadnego przejścia?
Ja tutaj wszedłem na górę. To jest roboto.
No, przejdziemy. No dobra, idziemy na mapie to jest prawo. A. No chodź tutaj.
Czekaj, bo tu widziałem jakiegoś wroga. Przez chwilę. To mi się wydaje.
Pod nami jest, więc na razie tam on nie obchodzi.
Domination! Można pojemność magazynka.
Robot!
Tak, ja snajper czuję.
Ja pierdzielę, ale ta maszynowa snajpa jest wywalona, doskonała. Wyjebana. Ej, już miejsca nie mam. Wyżej musimy.
Ja mam.
Wyżej? Musimy wyżej.
Ty.
Wyżej musimy.
Podobno 22 kwietnia ma wyjść Red Dead Redemption 2 na PC-ta, więc
No to powiem ci, że doskonale, bo będę miał w końcu nową gierkę do grania.
<laughs> zagra w coś, co nie zawsze gra. <laughs> Western.
Znaczy westerny lubię, ale w gier westernowych za dużo nie grałem, no przyznam.
No bo było mało takich ciekawych, a zazwyczaj to były gry liniowe.
Dobra, Red Dead 1 grałem.
Ja też grałem w jedynkę. W sumie też się zastanawiałem, czy nie kupić oryginalną pierwszą część przed Red Dead Redemption 1.
Ale
Bo jest taka jedna, to się nazywa Red Dead Revolver. O kurde.
jeszcze ja nie ogarniam, gdzie my mamy iść, kurde, tak trochę. Znaczy, ja pójdę tutaj.
Ja poszedłem tu, czekaj.
Aha, dobra, tu mamy, patrz, tu chodź.
No dobra, tutaj, ej, gościu tutaj stawił jakiś pancerz, a ja go rozwaliłem po prostu.
Cofnij się. Tu jest jakiś, kurde, silnik magnetyczno-psioniczny, kurde, AK, wierzba i inne sprawy.
A nie reaktor?
Też może być.
Bo gdzieś silnik tak by wyglądał.
O kurde, tu są skrzynie duże.
Choć kurde, to zapomniałem, to jest Borderlands, to jest wszystko możliwe. To jest wszystko inaczej.
Ej, ma snajperkę, która podpala ogniem, ale zadaje przez to 242. Ale mam snajperkę, która nie zadaje żadnych obrażeń od ognia czy coś, ale zadaje 331.
Aha.
Mam dylemat.
No to nie masz miejsca, to ja wezmę.
No nie mam miejsca, ale właśnie robię miejsce.
To ja wezmę.
Dobra, to ja wezmę to podpalającą, nie wiem, zobaczę drugą. A tu co mamy? Uuu, granaty. Uuu, ale granat dużo jest.
Ja mam lepsze.
To wezmę, bo jest lepszy.
Co to jest?
Gdzie?
Bo słyszałem takie dziwne szumy, trochę się zaniepokoiłem.
Coś w tym stylu?
<laughs> Tak.
No to jest ten laser, no to ci mówiłem, że laser jest.
Aha. Nie, okej.
Dobra, włamujemy się.
No to sprawdzę sobie tą snajper minigun.
Okej.
The red stuff.
<gasps> Walnąć!
You've certainly got the touch.
Co już? Nie, jeszcze nie? Co?
Czy ja nie wiem, czy coś zepsułem, czy jak?
Trzeba było chyba w to czerwone walnąć, a ja walnąłem chyba w to niebieskie.
Nie, no to ja dobrze zrobiłem teraz. Ha, Gary, ty to źle zrobiłeś.
Aha, to jest snajpa ten. Snajpa minigun, którą ma strzał, przeładowanie, strzał, przeładowanie. Okej. Okay. Aha. Spoko, zamknęli mnie. <laughs> A to co? Aha, tutaj nie można przejść.
Idę się otworzyć.
Nie ma otworzyć. Wypuśćcie! A dobra, już przeszedł.
Bramo, wypuść mnie. Nie, dobra.
Mamo, wypuść mnie.
<laughs> Cicho.
Nie, czekaj. Mamo, wypuść mnie.
Mam nową fajną tarczę, 890.
No to ładnie. Takie kurde, co?
To idziemy tutaj.
Aha, aplikacja Squid bardzo polecam. Dała mi nowe informacje.
Co ci powiedziała? Masz stulejkę? Go fuck yourself?
Nie, w ogóle chciałem, nie wiem, czy ktoś wie i ktoś w ogóle śledzi media, w sumie to pewnie większość też, to wyliczono, można tak powiedzieć,
Ej, skrzynia duża. Zważywszy na patrz na słowa, jak co masz na myśli wyliczona.
jeśli chodzi mi, że obliczono, że w 2018 roku Polacy wydali na wszystkie gry, na gry w ciągu całego tego roku ponad 2 miliardy złotych.
No to zajebiście. <laughs> Ja polecam takie zawody.
Ale to nie jest tak, że tylko pecety, nie tylko PC, na peceta, ale też i na konsolę. O kurde, robot. Na razie masz bum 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 bum.
Siemano, granat, muszę je przetestować.
A to bum bum było spoko.
Kurde, wszystko wybucha.
Ała, nic nie widzę. Kolejny?
Rzucę granat, rzucę granat. Co tu się dzieje? Halo?
Nie żyje, dobrze.
Ty patrz to, ja mam granat, który... Widzisz to? Widziałeś, co się działo?
Nie zwróciłem uwagi, bo byłem skupiony na typie, a co?
Wiesz co, poczekaj, jest granat. Ej, ja nie mam granatów.
Rzuć granat.
Właściwie chciałbym rzucić, dobra, czekaj, to są skrzynki. Będzie granat? Okej, jest granat.
Tutaj będzie granat.
Patrz to. Czekaj.
No.
Fuck. No, śmieciu. Serio?
<laughs> Okej.
Masz pierdol. Idę ci.
Masz ty też pierdol. Nie. <laughs>
Idę po ciebie. A masz...
Idź. Masz pierdol. Masz pierdol.
Przejebałeś się teraz. <laughs>
<laughs> Ale nie wiedziałem, że to taki, że ja myślałem, że to ten, tylko mnie zabija, a ty byłeś...
To ma w cholerę, to ma taki zasięg, stary. To ci daje lepszą listwę niż matka pijana.
<laughs> Maybe? A ja muszę coś wysyłać lepszym.
Dobra, patrz, patrz, chodź. Pa, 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 pa.
No widzę, no.
No, rzucę granat, patrz to. Rzucam i on się odbija głupio jakoś, leci do góry, tu.
I wraca.
O, i tam wybuch. Ej, on długo pa, czekaj, rzucę tu tutaj, będzie lepiej. O, widzisz? <laughs>
Kurde, kauczuk.
I po to. I jeszcze przyciąga wszystkich do siebie i kumuluje tak wybuch i ten.
<laughs> Jakie chore.
Dobry.
Zajebiste.
Niemoralne, nieprawidłowe, niedoskonałe, fajne.
To jest takie nieidealne, ale genialne.
Co to było? No Niko, ty kurde szmatoksie.
Sorry, ale kusi mnie czasami dręczenie ludzi.
No kurde, chciałem go zabić. Ej, no podnieś mnie. Pod Q szybciej podnosisz, pamiętaj.
Dobra, dobra, już podnoszę.
O kurde.
Albo chuj z tym.
<laughs> Ej no, ty gnoju.
Ej! Ej, on mnie wypchnął!
Halo.
Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie. Jeb granatu! No i poszedł. Na razie.
Czekaj, rzucę swoje granaty rzucę.
Dobranoc. Ja będzie kauczuk i... Ała!
Pa.
Nie zio. To dobrze. Ej, ty tam też jest. O, headshot! Nie masz czym oddychać.
Dobra, to...
O, jak mi przykro, jak mi przykro.
Poszli fizu. Skrzynka.
Zjed.
Ja nie mam miejsca, kurde. O, czekajcie.
W sumie ja też nie.
Ty, lepszy maszynowy pistolet.
Ty, snajpa lepsza. Czekaj, ja wezmę tą wyrzucę.
Ale fajny pistolet. Ty, ale fajna snajpa. Taka kolorowa.
To dawaj.
Ej, ja już nie mam miejsca naprawdę na tę bronię.
Czekaj, pistolet ma 102 obrażenia. Ten ma tyle, trochę słabo. To masz tutaj te białe bronie.
Ale ja już nie mam miejsca, stary, co ty chcesz mi dać?
A to ja wiem, to ja to czekaj, wyrzucę to w sumie nie korzystam. Mam pewne. To mam taki... Nie chcę patrzeć! Stryk, wyrzucamy. Ten ma mniej, no to też wyrzucamy. Ten pancerz też mi się nie przyda, bo jest gównem, no to wypierdalaj. Stryk, stryk, gites.
Za to fajny pistolet mam.
I ewentualnie tą białą broń wezmę, bo się przyda na przerabianie. A tu jest jeszcze wielka skrzynka. A, to są granaty. To jest granat? O kurwa.
Zrobiłem to.
Co to jest? O, ja pierdolę. O.
Oh shit! Shitting motherfucker! O!
Pokaż, czekaj.
Get ready to put in some elbow grease.
Twoje ile obrażeń! Ty złodzieju.
No, masz, to jest ten sam, co ja mam.
To sam to ty? Ten kauczuk?
Tak, pa, tu, no tu leży na ziemi, wrzuciłem ci, tylko że ja podniosłem taki, który ma więcej ten, który ma więcej szybkość wybuchu.
A czekaj. A czekaj, ja wezmę, zobaczę ten tutaj granat, bo ja mam też jakiś inny.
Nie, to nie jest kauczuk, ale on chyba też tak robi. No, patrz, patrz, pa.
A czekaj, ja wezmę ten.
To jest ten sam, co ja mam, tylko weź sobie podnieś sobie ten tutaj, patrz. Ten, co leży pod skrzynią.
Chujowy. Czekaj. Wezmę, wyrzucę ten swój stary.
On wybucha tak.
Nie wypierdalaj mi stąd.
Znaczy, tak wiesz, ten twój stary nie był zły, był dobry.
Nie, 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 wyrzucę ten inny, który przed chwilą testowałem. Wezmę, wyrzucę tego. Też jest kauczukiem!
No spoko.
Ej.
That's the big reactor. Just access the system and it'll start draining power from the force field.
Duży reaktor, dawajcie mi go. Rozwalę go w piździec, w pizdu.
Careful, though. I got a hunch things might get messy.
Pamiętaj, relax, relax, relax.
Relax.
Take it easy.
Power draining.
Dobra, nie.
All right, just hold on.
Dobra, starczy, bo to nie jest, kurde.
This reactor holds a huge charge.
Aha, dobra.
Once it's drained, the field will come down.
Musimy... Wiesz co, nie klikaj.
To nie jest mam talent.
Core.
Zagbedon.
It's powering down.
Że wszystko
Just hold your
O nie, oni biegną, oni
Dobra, nieważne.
Don't let them power it back up.
biegną.
O nie, to wybuchnie!
No ty kurde, ej, jesteś idiotą, naprawdę.
This is taking forever.
Dasz radę zabić?
Lilith, Roland! The surge relays must be supplying power to the reactor.
No raczej nie.
Czekaj, to ja cię szybciej podniosę.
Take them out. No idea what that means, but we'll start shooting stuff.
Będzie Niko wkurza.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, wezmę, zobaczę tą snajpę. Ej, Ej! Ej, teraz się odegrał!
Nie odegrałem się. Ej, bo oni nie mogą podchodzić do tego.
Bring the shield back up.
Bo musimy osłaniać reaktor, pamiętaj.
Aha. Ty, czemu nie mogę? Ała! Ej, what the fuck?
Roland, Lilith, I need the path wide open or things are gonna get messy.
Żyje, nie żyje.
Working on it. Also, that's what she said. I know what she said.
That's what she said! Kurde, czemu?
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No.
Dobra, osłaniamy dalej, osłaniamy dalej. Robot wszedł.
Kurde, nie mam granatów. Przerąbane.
Czekaj, czekaj. No, rozwaliliśmy robota.
A, okej.
Nie no, nie no. I co? Aha, to działko było obok mnie. Kurde, działko mnie rozwaliło, serio?
O kurde. No, to działko tak nawala.
Biegnę!
Ej.
Biegnę, jeszcze szybciej biegnę. Bardzo wściekle. Czekaj, tam snajper będzie.
Przeładuj to dalej, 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 dalej. Ej, dobra, bo stary musimy pilnować tego, bo za ile to ma życie już.
Dobra, już idę. Czekaj.
Tu jest gdzieś jeszcze jeden frajer, tylko ja nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, dawać mi moje granaty. Dobra, biegnę, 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 kurwa.
Ej, u ciebie na górze jest ten frajer? A nie, dobra.
Kurwa.
Wow, blow up, 6.
Blow up. <laughs> Jak tu po lewie. Fall up, fall up, fall up. Gin ty robot. Gin ty z robocie, robocie, zjebocie. Je!
I've got your back, Wilhelm.
O, piękne to było. Ej, no, chyba se jaja robi to.
Zabij go, zabij go, załatw go.
Nie. Dziękuję, robotki. Robotki, <laughs> co?
Co ty powiedziałeś?
Nie wiem.
Okej, dobra, idziemy, idziemy, chodź.
Dobra, już idę.
Give me the boss. Dałeś mi boss jakiegoś.
Give me the busts!
Co, jakie mam pistolet w ogóle? Jeszcze szybciej strzela od mojego poprzedniego, pato.
<laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda. Czekaj, w ogóle zmienię sobie na ten inny pistolet. To ma, ile on ma obrażeń?
Jest fajny.
O kurde. Ty ma 192 obrażenia, poka to. <laughs> Co to jest? Digiel. <laughs> Ty pato, jaki digiel. Digiel rewolwer.
Ale pewnie wybuchowe pociski, no.
A to nawet spoko.
Dobra, idziemy.
Przetestuję sobie. Nie, no rewolwer to prawda, bo ma ten bębenkowy.
Siema Jack. O, Przemek. <laughs>
Going.
Uuu, what's Jables, Jables?
Gdzie? Wiesz co?
Jak to się pamiętam, nie pamiętam.
Wyczuwam bossa. Ej, mogę tu skoczyć? Nie próbuję nawet.
Ty nie próbuj. Bo ja cię raz...
Ja się cicho zrobię.
Bo ja skakać za tobą nie będę.
Ej.
O, tutaj mogę tu sobie posprzedam. I zdobędę trochę.
Ej, strzałów nie słyszę.
Yeah, we're gonna have to go through.
Słyszysz swoje strzały?
You're kidding me.
It's an electrical convergence. Blah, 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 doesn't matter.
Snajper spoko.
Just wait for the To the fire before you run through.
Tej, strzały słyszysz?
It'll momentarily drain the power and stop all the electricity.
Te, Niko.
Wait for it.
Słyszę wybuchy, a co?
Now, go!
Okej. Ej, ja nie słyszę strzałów. Nie ma grata się zbija.
Jest!
Oh man, I hate that thing.
Wiesz co, ja wyczuwam bossa, naprawdę, bo zobacz, jakie jest pomieszczenie przed nami, takie okrągłe.
Or that they hadn't built it like an enormous death trap.
Mhm. Takie okrągłe to zawsze musi być boss. To jest zbyt typowe w grach.
I wiesz co, ja mam propozycję taką, że teraz skończmy.
W Spider-Manie coś takiego było, w Doomie tak było.
Skończmy może teraz.
Gdzie najnowszym?
Oh, and of course it's not from the other side.
To ja dziękuję za obecność tego downa.
Thanks, Zarpedon. We're gonna have to take the long way around.
Moja obecność już była zajebista.
Let's hit the elevator and go topside.
No i witamy was, w następnym odcinku będziemy was witać. Tu już was żegnamy. No to siema.
No to żegnamy i witamy. Na razie.